Siemanko widzowie, dzisiaj Grow a Garden z Puzonikiem.
Nowy update i nowe Robuxy wydane.
Gdzie ty powiedziałeś?
No tu, po co ty pierwszą kamerę włączasz, jak ciebie nie widać? O, widać cię. Cześć.
Widać już mnie.
Dobra, e, nowy update znowu, znowu, znowu.
Dzisiaj otwieramy paczuszki nowe.
I to oznacza nowe pacuszki. I ja po prostu będę patrzył, kibicował bardzo, bo tu masz mega farta, słuchaj, mega farta.
No nikt nie ma takiego farta jak ja, no.
E, więc ten fart, no, ten fart się bardzo opyla i naprawdę takie dropy lecą. Może pierwszy raz w końcu dziesięciu pierwszych paczek trafiasz. Mamy dwie rzeczy. Pokaż, pokaż w shopie, pokaż w shopie, pokaż, pokaż.
Pokażę. Mamy kwiatuszki, mamy pety.
Mamy... Kwiatuszek nazywa się Cyclamen jeden procent, a pet nazywa się Griffin.
Rainbow Griffin. A, Rainbow.
Rainbow to możesz trafić Rainbow.
Nie, to mogę trafić, ale ja bym chciała Rainbow Griffin trafić, no.
No. No, to było całkiem niezłe, no. Tylko że to troszeczkę pewnie ciężko.
<laughs>
Ale dobra, słuchaj, nie ma co.
Nie ma co przedłużać chyba, co?
Nie ma co, nie ma co, bo to będzie i tak pewnie długie, bo pewnie ci to będzie kosztować. No leć, ja, ja oglądam, ja kibicuję.
dziesięć chestów.
Czy ja sobie, ja sobie na główny ekran wrzucę twojego streamka na Discordzie, żeby widzieć wszystko w czasie rzeczywistym.
dziesięć chestów na pol... Dobrze, bo na jak ostatnio wrzuciłeś na główny ekran, to mi Princess Storm trafił się.
No tak, czyli to tak działa, dobra.
Tak.
Exotic Skyroot często się nazywa.
Tak.
Skyroot.
I wygląda tak samo jak wszystkie inne, tylko ma chmurkę na górze.
Dobra, i masz... Nie, świeci, świeci.
Ale tam też też świeciły.
A to nie widziałem.
O, free item już mam na cztery pity, widzisz?
<laughs> Uuu, ale super.
Dobra, lecimy.
No dawaj. I zaczynamy od...
Coś dobrego. O, był, był, był czerwony.
Był, był Griffin, był Griffin.
Ale już mamy... Ile to jest procent?
Legendarkę! Ej, czekaj, dobra, czekaj. Już ci mówię, ja ci będę, ja ci będę czytał procenty.
czternaście i pół.
czternaście i pół. No miałaś nie czytać, bo ja chciałem coś robić.
<laughs>
Dobra, i mamy... Był Divine. A mamy Crown of Thorns, czyli mamy...
Uncommon.
Uncommon.
Najsłabszego. No.
No. I mamy teraz coś mocnego! Mamy najsłabszego peta, czyli Elk.
A ja nie wiem, co on robi. Może jest dobry.
Zobaczymy, zobaczymy. Po pierwszych dziesięciu zobaczymy. Chyba że od razu coś najlepszego, to już będzie elegancko.
O. Dostałam.
I...
<gasps> Już! Co jest? Co jest? Co jest? Co jest?
Jest! Jest! Został tylko Griffin!
Co jest?
Jest! Tysia w końcu!
Ja trafiłam! Ja trafiłam!
W końcu! W końcu będzie trzeba tysiąca paczek!
Ja trafiłam!
Woohoo!
Co jest?
Ja, został tylko Griffin. Dobra, jeden na dwa. Dobra.
Dobra.
I to jest cyclamen, to jest najrzadsza nowa roślina. Także lecimy dalej, a tutaj Crown of Thorns.
Mhm.
To dobra, początek cudowny, no takiego jeszcze nie było.
Mm. No.
I coś jeszcze? Dawaj Griffina i koniec.
O!
O, Mandrake!
I prawie kolejny Divine.
Czekaj, co to jest Mandrake? To jest pet, czy to jest...
To jest chyba...
To jest pet.
Man...
To jest pet, to jest pet.
To jest pet? Tak, to jest pet H jeden.
Dobra. Dawaj dalej, dawaj dalej.
Fajny, fajnie wygląda.
Dawaj dalej, dawaj dalej. Może jeszcze Griffin. A jakby Griffin wleciał, to by było pięknie, ale nie ma.
No to Elk wlatuje.
Elk.
<laughs> Lecimy dalej.
Elk też git. Dawaj, dawaj, dawaj. Griffin przeleciał, ale będzie za to Crown of Thorns.
Crown wciąż taki troszeczkę słaby drop.
No, ale, ale już siedem procent trafiliśmy.
Ale dobra, Griffin Run? A jeszcze Griffin, jeszcze Griffin, będzie z głowy.
O, i znowu trumpet.
Mandrake, dobra. A co jest, co jest takie rzadkie, że rzadkie, ale nie najrzadsze? No nie, to, to, są, to są to Mandrake'i i tak dalej.
No tak.
Dobra, dobra, to, to dawaj, dawaj.
To są legendarki, są rzadsze.
Laścik, laścik z pierwszych. I słuchaj, początek cudowny.
No, początek cudowny.
Pierwsze dziesięć cześcików. Pierwsze dziesięć cześcików, no zapodałaś place'a. Czekaj, bo teraz trzeba... Zobaczmy najpierw, ja bym zrobił tak, chodź na twój, gdzie jest twój? Tu jest twój, ale tu masz syf. O Jezu.
Jaki syf?
E, dobra, dobra, pokaż tego, tego, pokaż tego, tego, weź pokaż tego, te pety, te pety, te pety.
Excuse me? Te pety? Jakie pety?
Te, no te pety, czyli e, Mandrake.
Aha, te pety. Mm, elk. Elk.
Elk, elk, elk najpierw, no elk.
Elk, tylko że ja muszę zabrać peta. E, podniosę sobie to.
E, to weź jakiegoś, cokolwiek, no. Dawaj. Co ty robisz? Ja ci przeczytam. dwa i pół procent szans bear fruit stays after collecting.
Aha, nie, jest słaby.
Aha, czyli no możesz zebrać sobie boróweczkę i może ci zostać na krzaczku.
Jest słaby. Mhm.
Cudownie, cudownie, bardzo słaby pet.
To piknę go up.
E, dobra, i teraz man... Jak to było?
Chwila, a nie. Dobra, nie będę kładła.
To był Mandrake.
Man... Man... Man...
Drake. To jest seed.
To jest seed. To to.
A, to jest, to jest zwierzątko. Kliknij na to i pokaż. View. Harvesting Mandrake crops have... Aha. Aha.
What mutation?
Dobra, czyli musisz te mandrake'i, co ty masz seedsy, sadzić i masz trzy i pół procent szans, że ci da jakąś nową mutację.
Mhm. O!
No niby spoko, niby nie. Tak pół na pół, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pierd, pierd, wiesz co chodzi?
Chwilę, ja sobie mimika postawię. A ja nie mam... Ja co ja zabrałam?
Ej, ale ciekawi mnie jakby, jakby dużą wagę mieć na tym mandrake'u, co ja?
Mhm.
Bo wtedy się zwiększają te efekty, bo teraz tak to działa.
A. No.
Eee, co ja? I jeszcze mieć dużą wagę i mieć setny level. To przecież to... I jeszcze rainbow. To przecież to było na przykład siedemdziesiąt procent szans. To już cały ogród miał tego.
Mhm.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Myślę, że jeszcze należy się widzom za to, że trafiłaś od razu. No coś jeszcze byś otworzyła.
Należy się. Za to, że tak szybko poleciało.
Należy się. No, poleciało dosyć szybko, ale jeszcze jakbyś Griffina walnęła, to już masz cały update z głowy. Już jest pięknie.
Otwieramy.
Dawaj no. Dawaj no.
O, Rainbow. O, a jakby Rainbow poleciało i Griffin Rainbow.
Pa, Mandrake.
O.
Rainbow Griffin, no to było, to, to by było.
Wiesz, ja bym, ja bym nie odrzuciła.
No, na razie to ty odrzucasz wszystko, bo na razie leci taki pierd, że ja nie mogę.
Jest okej.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. No i jajko.
Elk.
Ten elk jest strasznie słaby, strasznie słaby jest.
No.
Dawaj, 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 dawaj. Mandrake jest do przeżycia.
W sensie, ten elk by był dobry, jakbym zaczynała dopiero grę i kupowała swoje pierwsze krzaczki, ale nie zaczynam.
Ale... A nie zaczynasz. Dobra, ale nie zaczynasz. Co ty gadasz? Dawaj jeszcze Griffin z głowy.
Griffin, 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 Griffin.
Griffin!
O nie! Ale klo!
Ale piękny tam obok!
Ajajaj, ale był blisko. O, Kala Lili.
Kala Lili.
Kala Lili! Dawaj, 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 da. Ty trolujesz.
Ale k- nie, mi się podoba ten jelonek.
Już się znudziło otwieranie dobrych?
O, był.
O, Griffin był. <laughs> Dobra, słuchaj, słuchaj, dawaj jeszcze.
<laughs>
Dawaj, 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 dawaj.
Ostatnia, ostatnia. Podskoki dwa i hop.
I Griffin szybki. O, Mandrake. Dobra, ale jeszcze zrobimy takiego place'a.
Jakiego place?
Sprawdźmy, kto ma dzisiaj większe szczęście. Ja czy ty? Dlatego dziesięć ode mnie. I to są moje.
Oho. No dobra.
Dawaj, dawaj. Za moje obuksy. I tutaj trzy Griffiny pod rząd.
O, był Griffin. <laughs>
Patrz, Mandrake na start. Widziałeś kiedyś coś takiego?
A ja miałam Kalalili na start.
No, widzisz? I patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz. Po tym. Od razu po tym patrz, co się dzieje.
O.
Patrz, jakie ja mam farta czesty.
Dobra.
Bo ja jestem mega kozak. I patrz na to. Patrz teraz.
A masz farta?
Zaraz po tym. Zaraz po tym, no poczekaj, no bo jeszcze coś nie powiedziałem. Teraz właśnie mówiłem.
Aha. Mhm, mhm. O, był Griffin.
O, i Kala Lili. I teraz patrz, i teraz upgrade'ujemy to i teraz będą te jednoprocentowe. Patrz teraz.
Dobra. Trzy, dwa, jeden.
Pyk. I patrz, co leci. Patrz, co leci.
Czekam, no, patrzę, patrzę. O.
Czekaj, bo to jeszcze pet, bo był kwiatek, teraz pet. No i teraz pięć ostatnich, pięć gryfinów.
<laughs> Pięć Griffinów?
No po tym. Cztery znaczy, Boże, bo mi się pomyliło. Dawaj, teraz. Cztery gryfiny. Patrz, był gryfin już jeden, przeleciał. No i Kala Lili jeszcze.
No i Kalali. <laughs>
No bo na zmianę, na zmianę. I teraz dopiero te jedno procent, żeby, wiesz, za dużo nie mieć.
No, no, no.
I teraz, patrz, Rainbow Pack. Po tym. O, Griffin, widzisz?
I Griffin?
Już Griffin się zbliża. Widzisz, jak blisko? I teraz Rainbow Pack i Rainbow Griffin, patrz.
Okej.
To już ogarnięte, to ja już ogarnięte, ja już mam...
Ufam.
Ja, ja mam kontakt z adminem.
Przeleciały dwa.
Dobra, czekaj, no, do Jandela zadzwonię. Hello, Jandel, now Griffin. Dobra, już masz, już masz.
<laughs> Ale Griffin?
Pomyliło mu się.
<laughs> Pomyliło mu się, tak?
Trochę mu się pomyliło. Trochę mu się pomyliło. Ale uwaga widzowie, uwaga widzowie. Bo trafiła, trafiła najrzadszego kwiata. Musisz zrobić największego i musisz tego nie zepsuć jak ostatnio.
Szczerze, ja mam nadzieję, że on tylko nie jest jednorazowy. Że to jest taka Ember Lily na przykład.
Musi... Nie, no nie ma, nie ma opcji, nie ma opcji. Jestem Belili na sto procent, na tysiąc procent nawet jestem przekonany, jestem przekonany. No nie ma opcji, że to jest jednorazowy za jeden procent.
Mam nadzieję.
Przecież ludzie by, ludzie by Jandela zabili, jakby tak było.
Trafiłam jedną.
Także spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra, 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 chodź, chodź, chodź. Musimy mieć tego Griffina. Ty dwadzieścia, to ja też dwadzieścia. Go.
Oho!
Go, go. Ja muszę mieć większą ofertę.
No dobra. <laughs> Dziękuję.
Ja muszę mieć większą ofertę. Ja muszę mieć większą ofertę. Jeżeli ja trafię jeden procent, to ja już z automatu mam lepszy fart.
Ale... Ale są tyle samo ten. A ja trafiłam teraz.
Ale nie, bo Griffin ma rzadszy pity. Czego ty nie rozumiesz?
Okej. O, było ten. Roślinka druga.
Aj, była.
<laughs>
Ej, ta roślinka się rzadziej pojawia niż Griffina, trafiasz tą roślinkę.
No.
Patrz teraz, patrz, patrz.
O, ale close, no nie.
O. Rainbow paczka, ej, Rainbow paczka byłaby gitem. Jeszcze Rainbow roślinka, dawaj, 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 dawaj.
I Elk.
Elk. No weź, czemu moje są dzisiaj pechowe? No weź, nie gadaj nawet tak. Znaczy ja to gadam. I teraz.
I Kalalili.
Uuu, Kala Lili. Kala Lili.
Ostatnie pięć paczek.
Dawaj, Griffin! O, blisko, blisko był, blisko był.
Oj.
Gdzieś tam był, gdzieś tam się skrył. Teraz, teraz Griffin, teraz Griffin.
<laughs>
Peter Griffin.
Chyba były trzy rainbow, wiesz o tym?
No. Wiem, nie chcę, nie chcę o tym gadać. <laughs> Dobra, teraz, teraz.
Ostatnie trzy.
jeden procent rolka. Patrz, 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 patrz. Aaaa.
Miałeś trzy pod rząd, takie same.
Niestety. Mandrake. Mandrake.
Dwa.
Teraz.
Oj, był rainbow.
Mandrake, no po co ja to gadałem? Teraz. Griffin, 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 Griffin.
Jak to zadziała?
Griffin, Griffin, Griffin.
O.
No nie, no elk powiedziałem przypadkiem.
Elk. Przez przypadek powiedziałeś elk. No właśnie.
Ta. Słuchaj, Griffin jest słowo elk. Ale dobra, chodź posadzimy tego, tego słabszego. Jak on się nazywał? Te dwa są.
Ale tego uncommon?
Te, te wypierdy. Crown of Thorns i Calla Lily.
Kala Lili. Kala Lili.
Crown of Thorns i Calla Lily. Crown of Thorns i Calla Lily.
Kal, Kala Lili.
Dawaj szybko, bez żadnych tych, ja ci podleję to.
I co? Crown of Thorns, tak?
Ta, te dwa. Dawaj, chodź tu do mnie. Tutaj masz wolne miejsce, jakieś malutkie. To sobie posadzimy jedno. Dawaj, no.
A tu mam taki duży zaraz urośnie kwiat.
Dobra. Nie, to będzie jakiś wypier. Przecież to są jakieś... Te, to jest zielone w ogóle i pewnie jednorazowe. Te... Nie, Crown of Thorns jednak nie jest.
Aha, to już urosło.
Ta.
To nie jest jednorazowe.
A Calla Lily? A Calla Lily? A czemu ty nie chcesz rosnąć?
O kurczę, ale ile ten Glimrot są te warte. Dotąd w ogóle jest Glimrot. Jak tutaj podlewam, to widzę Glimrota. Czekaj, może ja...
No ty mam Kala...
O, pięćdziesiąt procent już.
O, jest. Ile? pięćdziesiąt procent. A, czyli to nie są jednorazowe, o tyle dobrze. O, ty!
No.
Co ty robisz?
Co on robi?
Co on robi?
Mo ten, to Blumbosom.
O, no, no.
Dał, nałożył. To dobrze.
O! Ła, ła, wiła.
Spisał się.
Ła, ła, wiła, jak zrobił. Dobra, no już rośnie to Calla Lily.
Ale fajne miał efekty w ogóle, co nie? Takie bąbelki wokół siebie.
To jest mister Crab.
O, jest.
O, sto procent. No i Calla Lily.
I co z nią teraz?
Fajne. Yy, no, pewnie musi rosnąć roślinka i pewnie to będzie trwało z trzy godziny. Szczerze, te rośliny są tak brzydkie, te, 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 te.
No.
No. Dobra, ale najważniejsza rzecz to jest cyclamen i w kolejnym odcinku, no nie ma opcji, że nie zrobisz największego.
Zobaczymy.
I teraz nie zepsujesz tego, tak jak w przypadku y, tego ruta wielkiego, y, który był warty więcej, a usunęłaś go i zrobiłaś gorsze.
Nie zepsuję.
Nieważne, widzowie, zobaczcie sobie odcineczek.
Nie zepsuję.
E, no i co? No musimy teraz robić największego i pewnie będę musiał ci dać sześćset munkatów, żebyś to zrobiła dobrze.
Zrobimy największego na cztery łapki tym razem i cztery subiki.
I pięć komentarzy. Puzonik nie wydaje już więcej Robuxów, bo, bo to nie działa. Dzięki.
Tak. Do następnego.
Dzięki.
Pa, pa.